Kochani, w trzeciej części offroadu z Wysp Kanaryjskich. Dzisiaj będziemy na nizinach. Wjeżdżamy z środkowej partii gór na niziny. Jeszcze przed nami rozległa dolina, ale to o niczym właściwie nie świadczy, bo sporo wysokości jest jeszcze nawet nad morzem, no, nad samym oceanem, no to już nie, oczywiście nie, ale są takie miejsca, gdzie skarpy dochodzą do na dosyć wysokim poziomie nad oceanem, kilkadziesiąt metrów nad poziomem morza na pewno, a może nawet około 200. Zjeżdżamy sobie drogą taką już szutrową i wydaje się, że możemy mówić, że jest tu już zupełnie spokojnie. Nie ma już urwistych przepaści, chociaż jeszcze zdarzają się takie strome pobocza drogi, urwiska, ale już się ma to nijak do tego, co było w lesie, no i w tym środkowym wycinku drogi. Zwróćcie uwagę, że nie ma tu już drzew, są te suchorośla, pełno jest takich chaszczy, pojawiają się opuncje, różne krzewy, no i ta endemiczna roślinność na Wyspach Kanaryjskich, takie sukulenty z charakterystycznymi pędzelkowatymi zakończeniami, czasami takie trochę jak róża. Ewidentnie daje się tu odczuć brak wody. Co ciekawe, woda w dużej mierze jest tutaj zużywana na turystykę. Kiedyś tutaj mieściły się uprawy pomidorów. Na ogromnych obszarach uprawiano pomidory. Zostały jeszcze takie ślady po systemach nawadniających, a obecnie jest wiele miejsc opuszczonych. Można kupić tutaj je za bezcen. Co ciekawe, dojeżdżamy do takiego, no do takiej haciendy, jakiejś posiadłości, gdzie wita nas olbrzymie drzewo na kształt naszych dębów, ale to nie jest dąb, nie wiem co to za drzewo, niemniej robi wrażenie. Dwa takie drzewa sobie tu rosły, a okazało się, że jest to taka farma, w której zbiera się wodę do nawadniania pola golfowego. Był tam taki zbiornik na wodę, w którym ta woda intensywnie płynęła, słychać było szum tej przepływającej wody. Wydawało się, że no co jak co, ale tutaj to uprawy powinny kwitnąć, podczas gdy, no jak widać, tutaj po prostu jest pustynia, nic się nie dzieje, nikt tego nie uprawia, nic się z tym nie robi. Powitały nas psy, jakieś kury, tu leżały ziemniaki takie rozrzucone. Szczęście te psy były przywiązane. Widać, że jakiś taki przydomowy ogródek, ale ogólnie jest tu bardzo sucho. Dojechaliśmy jak gdyby od drugiej strony, przebraliśmy się z kurtek, no i z górki na pazurki jedziemy sobie w dół, trochę tak po poziomicach, ale jednak już zdecydowanie ku dołowi. Jak mówiłem, nie jesteśmy wysoko, zobaczcie, jeszcze są co prawda takie skarpy po obecnej prawej stronie, ale w porównaniu do tych górskich przepaści, no to jest to nic. Droga jest tu już dosyć dobra, nie muszę skakać na jakichś wybojach. Pojawiają się te typowe dla dolnych partii Gran Canarii suchorośla, no bo jak wiemy, tutaj sucho jest nad brzegiem morza, a im wyżej w góry, tym robi się wilgotniej. Północna część wyspy jest przeznaczona pod uprawę, tam jest mniej jakichś turystycznych miejsc, no ze względu głównie na pogodę, bo pogoda tutaj jest znacznie lepsza, mimo że był taki moment, że zmokliśmy całkiem nieźle. Ale tu jesteśmy już po deszczu. Deszcz był krótki, ale dosyć intensywny. Zdjęliśmy kurtki, jedziemy. Tu jest już dosyć ciepło, wysychamy. Się też cieplej, no przynajmniej nam. Podjeżdżamy pod taką zrujnowaną posiadłość i no to właśnie pewnie jest taki budynek, który kiedyś był jakimś gospodarstwem. Można było, no pewnie miał jakieś pola, coś tutaj robiono. Tak jak mówiłem, wielu to uprawiało pomidory. Podobno te uprawy były bardzo rozległe. Zresztą to widać na niektórych terenach, tam gdzie jeszcze zostają takie, myśmy nie wiedzieli z początku, co to jest. Były takie malutkie, usypane z kamieni takie ścieżki, ale wzdłuż, z góry na dół. Na polach okazało się, że to był system nawadniający i to była ta główna część, a te boczne zostały już rozebrane. Tu kolejny kawałeczek dalej, no więc można kupić sobie takie posiadłości tutaj za niewielkie pieniądze, tylko trzeba móc coś z tym zrobić, trzeba mieć odpowiednie zasoby finansowe, żeby to odbudować, zagnieździć się i z czegoś żyć. Jak ktoś jest informatykiem, no ale trzeba by sprawdzić z kolei, jak tu jest z internetem. Może właśnie jakaś uprawa kaktusów, może jakiś artysta. No, trzeba by po prostu to przemyśleć i mieć na to pomysł.
Jak widzicie, kolejna gleba. Wierzyłem, że jest fajnie, spokojnie, bezpiecznie, a pojawiło się nowe zagrożenie. Otóż taki luźny żwir i piasek. Tu właśnie przypomniała mi się ta sytuacja, kiedy kiedyś wjechałem rowerem na piasek taki sypki, jeszcze w dzieciństwie, znaczy jak w szkole podstawowej. Kierownicę mi postawiło na sztorc, przeleciałem przez nią i wyrżnąłem się na lewy bark, łamiąc sobie obojczyk. 6 tygodni w gipsie, rekonwalescencja później dosyć długa. No i tutaj pojawiło się tego typu zagrożenie, te luźne kamienie, luźny piasek. Nie spodziewałem się tego, no więc się wyrżnąłem, ale tu już mam inne nastawienie. Tu już jest takie, pojawia się zaciętość, taki upór, no taka myśl, że no ile można być taką łajzą, leszczem, że no przecież gdzie jak gdzie, ale tu to sobie muszę poradzić. Przecież to nie jest jakiś wielki wyczyn, no, droga taka, że widać, że samochody jeżdżą. No więc bez przesady. Ma być ok, no to jadę. Kosztowało mnie to kilka kolejnych gleb, szczególnie jeżeli zmieniałem na przykład z tego prawego odcisku do opony, chciałem przejechać na lewy, bo uznałem, że jest lepiej, no to tam zdarzało mi się wyglebić na tym środku, zdarzało mi się wywalić na jakichś takich luźnych kamieniach, bo ta droga, jak widzicie, teraz jest drogą, ale za chwilę już tą drogą taką stricte drogową nie będzie. Staje się coraz gorsza. Jak spojrzycie na drugi plan, to widać tam już ocean, gdzieś tam, gdzie te takie maszty wystają, jest pole golfowe. Robiło to tak absurdalne wrażenie, jakiś taki po prostu surrealizm, że wśród czegoś takiego, takiej pustyni, gdzie każda kropla wody na wagę złota, ktoś wybudował pole golfowe, które musi być nieomalże non-stop nawadniane, systemy irygacyjne, no ale lepsze wygrywa z gorszym. Kolejna gleba. Jak widzieliście, przejeżdżałem z jednej strony drogi na drugą, a tutaj droga staje się już mało drogowa. Jeszcze widać, że jakieś terenowe samochody mogą tu przejeżdżać. Pojawiają się wilczomlecze, tych suchorośli jest coraz więcej. Robi się nie tyle niebezpiecznie w sensie drogi, bo w stosunku do tych górskich urwisk, no to tutaj jest spokojnie, bo nawet jeżeli się wywalę, to gdzieś nie polecę na łeb, na szyję, nie połamię się w drobiazgi. No mogę złamać sobie jakąś jedną rzecz. Ale takie jak te zdrowe opuncje, które teraz widzicie, stają się tutaj właściwie czymś powszechnym. Droga zamienia się w koryto wyschniętego strumienia, czyli są takie kamienie bardziej otoczakowate. Pojawia się taki żwir w miejscach, gdzie no, z jakiegoś powodu nie wywiało go albo nie wypłukało. Robią się takie schody w dnie tej rzeki, ale jak widzicie, już jadę. No, tu przestawiłem kamerę bardziej na dół. Zobaczcie, jak blisko mijam te opuncje po prawej stronie. Jak nieprzyjazny to teren dla roweru, ale tutaj już jadę. Daję sobie radę. Kosztuje mnie to jeszcze tu i ówdzie wywrotkę, tu i ówdzie zatrzymanie. Z czymś tam sobie jeszcze nie poradziłem, ale już dominuje we mnie taka złość na swoją słabość, złość na brak umiejętności. No, na to może nie złość, no bo to trzeba się nauczyć. Pierwszego dnia trudno, żeby to umieć. Tu takie przykre trochę rozczarowanie, no ale gdzieś muszą wysypywać śmieci. Domyślam się, że to są dosyć stare śmieci. Niestety tych śmieci przydrożnych było sporo. Pod tym względem było to dosyć takie rozczarowujące, no bo okazało się, że Gran Canaria nie jest wcale taka czysta. A tu ciekawa taka sukulent. Kiedyś hodowałem tą roślinę, niestety padła mi. Nie umiałem jej porządnie wyhodować. Niestety moja kolekcja sukulentów po wizycie na Gran Canaria generalnie trafi do kosza. Znaczy, no, nie będzie się już cieszyła taką estymą, bo po tym, co widziałem, no to nie ma sensu uprawiać czegoś, chuchać, dmuchać i ledwie to żywe, podczas gdy jedziecie właśnie na taką Gran Canarię i widzicie jako chwasty przydrożne rośliny, o których nie macie co marzyć, żeby wyhodować w Polsce. Dojeżdżamy do drogi. Kończy się powoli nasz off-road. Tu jeszcze do pokonania będzie taki łańcuch, który sobie wisi, żeby samochody nie wjeżdżały. To dosyć popularny sposób zamknięcia. Stawiają dwie beczki albo jakieś takie bloki betonowe, dwie beczki, zalewają betonem, jakieś ucho, kłódka, do tego łańcuch, no i mają taką bramę. Spotykaliśmy się z tym dosyć często. I można powiedzieć, że żegnamy bezdroża Gran Canarii. Wjeżdżamy na asfalt. To już ostatni taki etap był. Było tu sporo zjazdów, były też podjazdy, które są męczące.
ponieważ człowiek już był zmęczony. To surrealistyczne pole golfowe. No ale przeskakujemy na asfalt, pojawiają się pierwsze jakieś zabudowania, jeszcze jakieś takie bardziej od wiatru chroniące płoty, jakieś murki, wjeżdżamy do miasta. W mieście, jak to w mieście, już nie spotykały nas żadne wielkie problemy, kwestia tylko dojechania. Można zatem poświęcić tą chwilę na podsumowanie całej tej wycieczki, którą zamknąłem w trzech odcinkach. Uznałem, że warto to zrobić w trzech odcinkach, ponieważ nagrałem dużo materiału. Szkoda tego materiału było nie pokazać. Może komuś się przyda, w sensie, że zobaczy sobie, jak jest w górach, jak jest w środkowej partii gór, jak jest na nizinach, co go tam by czekało, czy takie coś mu odpowiada, może woli bardziej ten nizinny obszar, może właśnie bardziej górski, na ile trzeba ważyć swoje siły, żeby sprostać tym wyzwaniom. Pamiętajcie, że szlak, którym jechaliśmy, był raczej prosty. Mój kolega wiedział, że ja nie mam doświadczenia i wybrał taki lightowy szlak, żebym się tam nie pozabijał, a i tak był rozczarowany moją słabością, moją postawą nieudacznika, świeżaka, który nie poradził sobie w wielu miejscach. Ja tam się cieszę. Wróciłem w jednym kawałku, niepołamanym. Co prawda jeszcze do teraz, a ja już minęły 3 tygodnie, dokucza mi ten nadgarstek, ale niewiele jest po prostu. Był zbity chwyt, miałem dużo słabszy. No na początku było słabo, głównie ze względu na to, że był ciągle jeszcze naruszany przez te jazdy tam, no bo trzeba było trzymać te kierownice, dosyć mocno amortyzować. Później było lepiej, jak jeździliśmy na szosie, ale mimo wszystko odczuwałem to dosyć poważnie. Do dziś jeszcze nie poukładałem sobie wszystkiego, co zmieniło w moim postrzeganiu świata ten dzień, ten wypad rowerowy, ale myślę, że jest to dosyć istotna zmiana. Cóż, trzeba brać się i nadganiać zaległości. Nie ma co marudzić, trzeba zacisnąć zęby i przejść do przodu. Świat sam się nie zdobędzie. Dzięki kochani za obejrzenie. Zapraszam serdecznie na inne filmiki. Do zobaczyska. Pa, pa.